Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. 7 wskazówek dotyczących handlu w grudniu i w styczniu. Handel o tej porze roku może być szczególnie trudny. Tu na wykresie widzimy, proszę Państwa, grudzień 2015 roku. On zaczyna się dokładnie w tym miejscu, to jest 1 grudnia i grudzień 2014 roku, faktycznie jego może nie być tutaj, on może nie być widoczny, tu jest 9 jeszcze, 27, 1 grudnia, czyli zaznaczam 1 grudnia, tu mamy zaznaczony też 1 grudnia, tu jest koniec roku i rozpoczyna się styczeń roku 2015, a tu rozpoczyna się styczeń roku 2016. O, tu się rozpoczyna i tu się rozpoczyna 1 grudnia, a tu się rozpoczyna 5 stycznia, czyli rozpoczynamy nowy rok. Tak jak powiedziałem, handel o tej porze roku może być szczególnie trudny, bo rynki mogą być bardzo wolne i pamiętamy takie lata, ale też mogą być bardzo szybkie. Ogólnie rynki mogą być w tym okresie niestabilne. Należy wziąć pod uwagę następujące wskazówki w poszukiwaniu okazji inwestycyjnych na swoich ulubionych kontraktach, surowcach, akcjach i walutach. Wskazówka numer 1. Wielcy inwestorzy oraz instytucje finansowe mogą mieć po prostu wolne. Ci, co pozostaną, mogą wywoływać nietypowe ruchy na rynku. Ponadto firmy publikują roczne i kwartalne raporty oraz prognozy na nowy rok, a także wstępne informacje o tym, czy prognozy na ten rok zostały spełnione. Wiadomości te w czasie, gdy część inwestorów jest na wakacjach, może wywoływać niestabilność. Wskazówka numer 2. W okolicach świąt rynki będą się zamykać wcześnie lub będą całkowicie zamknięte. W takie dni rynki poruszają się zazwyczaj wolniej niż normalnie. I proszę się nie zdziwić, jeżeli ktoś otworzył pozycję i został z nią na święta tylko dlatego, że nie zauważył, że sesja w danym dniu jest sesją skróconą. Wskazówka numer 3. Kiedy obraduje Fed, zmienność także jest danego dnia mniejsza, a cena drobi w miejscu. Kolejne terminy to 13 i 14 grudnia. Podobnie gdy obraduje EBC, to DAX stoi. Wskazówka numer 4. Jeżeli nie umiesz ocenić potencjału ruchu na podstawie tego, jak rynek się dziś zachowuje, to zastosuj ATR, aby określić target i stop loss dla każdej transakcji. ATR dostarcza miary zmienności Mówi, jak bardzo rynek mógłby ruszyć. To nie jest wskaźnik wskazujący kierunek, tylko potencjał. On nie jest niezbędny, ale początkującemu może pomóc. W internecie jest mnóstwo informacji o tym wskaźniku. Wskazówka numer 5. Wielkie firmy inwestycyjne mają wydatki przed świętami, no podobnie jak każdy inny. Muszą także spełniać roczne prognozy. Każdy myśli o wydatkach i podatkach. Dlatego pojawiają się na rynku duże transakcje. W Polsce często są to transakcje pakietowe. Gdy duże pozycje są zajmowane i zamykane, mogą pojawić się luki i mogą pojawić się przyspieszenia. Należy być ostrożnym. Wskazówka numer 6. Średnio ceny rynkowe mają tendencję do wzrostu pod koniec roku. Natomiast jak widzimy na załączonym obrazku, to tutaj 16 grudnia dopiero nastąpił start, proszę zwrócić uwagę. Natomiast tutaj nastąpił start 14 grudnia, do 16 podbitka, cofnięcie do końca roku praktycznie na zero. To nie jest tak, że cały grudzień musi być wzrostowy. Wystarczą tak naprawdę dwie sesje, żeby podnieść S&P 500 z poziomu 1980 do 2060, czyli o 80 punktów, mając ustawiony już cały rok. Natomiast jeżeli ktoś chce zająć w grudniu pozycję długoterminową, to należy być bardzo ostrożnym, dlatego że styczeń może wszystko odmienić. Proszę z uwagą obejrzeć te wykresy, które prezentuję za 2015 i 2014 rok, grudzień i styczeń 2016 i samodzielnie też cofnąć się kilka lat wstecz i sprawdzić, czy rzeczywiście dobry grudzień zawsze przekładał się na dobry styczeń. O tym warto wiedzieć i warto pamiętać. Wskazówka numer 7. W czasie przerw świątecznych, nawet jeżeli jest sesja, moim zdaniem to jest właśnie najważniejsza wskazówka, należy cieszyć się odpoczynkiem, zrobić sobie przerwę, odświeżyć się i pomyśleć o swoich celach handlowych w 2017 roku. Co zrobisz inaczej? Co zmienisz? Być może nic nie zmienisz. Natomiast ja mogę zapewnić, że jeżeli ktoś nie zarobił do 15 grudnia, to już na pewno nie zarobi. Jeżeli cały rok ktoś nie zarobił, to na pewno przez ten tydzień przed świętami na pewno nie uda mu się odrobić tych wszystkich strat, nawet jeżeli 16 grudnia rynek zrobił 80 punktów w górę. No to jest 18 grudnia, tak? No to jest kwestia tych jeszcze dwóch, trzech sesji, które dodamy do tego 15. Ale jak sobie spojrzymy statystycznie, to już ten 10, 15 grudnia to już jest czas, aby zwolnić. Ja uważam tak, a jeżeli ktoś zarobił, to czemu ma sobie nie zrobić 2-3-tygodniowego urlopu? No przecież zasłużył, bo miał dobry rok. A jeżeli ktoś miał zły rok, to lepiej, żeby już sobie odpuścił i spokojnie przygotował się w tej 2-3-tygodniowej przerwie na to, jakimi strategiami będzie posługiwał się w przyszłym roku, co w swoim podejściu musi zmienić. Szczególnie, drodzy Państwo, że należy się wtedy też zastanowić nad jeszcze inną rzeczą. Bierzemy sobie na przykład indeks Russell 2000, to jest indeks małych spółek, tak? No i nagle się okazuje, że kupując w styczniu, trzymając do grudnia, mamy tam zysk ileś dziesiąt procent. Kupując Dow Jonesa mamy zysk. No na DAX-ie może nie są to wielkie sukcesy, ale mamy zysk. WIG20 no faktycznie wypada skromnie w tym zestawieniu, no ale jednak zysk. Rekordowy wynik na Midwigu, proszę zwrócić uwagę, no to jest z poziomu 3500, czyli no to będzie gdzieś około 20%. Także SWIG, jeżeli weźmiemy sobie początek roku, no to jest wyżej. W związku z tym można sobie zadać pytanie, czy jeżeli w swoich strategiach inwestycyjnych nie jestem na plusie, no to może po prostu coś zmienię i na przykład kupię sobie w przyszłym roku fundusz małych spółek amerykańskich i w ogóle nie będę się zastanawiał nad tym, co robić, prawda? To jest taki czas do dokonania samokrytyki i samooceny, no bo jeżeli ja jestem na minusie, siedząc przed komputerem 5 godzin dziennie lub 8, lub niektórzy siedzą po 12-14, no to może sobie lepiej kupić ETF-a w styczniu i za rok zobaczyć, ile mam. No raz będzie wyżej, raz niżej, ale bez wysiłku, prawda? Tutaj trzeba dokonać powtórnej oceny sytuacji. A może ktoś stwierdzi, patrząc na wykres, no ja inwestując mWIG, kupując i sprzedałem, wyszedłem zdecydowanie lepiej, aniżeli to, co widzę na tym wykresie, prawda? Wtedy jest ok. Oczywiście warto też sobie dokonać takiego porównania, nie tylko za wzrostowy rok 2016, ale też, jak pamiętamy, ten 2015 był rokiem słabym, prawda? I ktoś mógłby powiedzieć, no ja grałem na małych, handlowałem małymi spółkami i straciłem. Grałem kontraktem terminowym na mWIG i straciłem. Natomiast nie robiąc zupełnie nic i kupując fundusz, Nie są to może zyski spektakularne, ale jestem koło zera, nie poniosłem straty. I przenosimy się do roku 2014, kiedy znowu od stycznia do grudnia, mimo różnych turbulencji, no jestem zarobiony. 2013 rok, jak widzimy, nawet nie muszę rysować strzałki, jestem zarobiony. 2012 rok, jestem zarobiony. Oczywiście były turbulencje. Szukam roku słabego, prawda? Mamy rok 2011, tu mieliśmy kryzys grecki i to był rok słaby. O, prawda? I tutaj faktycznie ta przecena była bardzo poważna. Kryzys Grecji, strategia buy and hold absolutnie nie zapłaciła. Natomiast już od 2012 roku każdy rok jest rokiem zyskownym. Proszę zwrócić uwagę, że poza tym 2011 roku już 2010 rok mamy wzrostowy, 2009 rok mamy wzrostowy, no 2008 rok oczywiście w strategii buy and hold mamy spadkowy, czyli od 2008 roku w ciągu 8 lat, 6 lat mieliśmy na Midwigu w strategii buy and hold wzrostowe i 2 lata mieliśmy spadkowe i za każdym razem były to kryzysy. W związku z tym, jeżeli kryzysu nie będzie, to mamy duże prawdopodobieństwo, że każdy rok będziemy mieli na plusie. I tu nie chodzi o to, że ja zachęcam do takiej formy inwestowania, tylko pokazuję, że jeżeli te nasze wyniki nie są porównywalne z taką strategią, no to znaczy, że coś należy poprawić. Proszę sobie teraz zobaczyć, że tak naprawdę no, o tym, że jest kryzys, można się było zorientować. Oczywiście nie mówię, że można było wyjść z zyskiem, ale być może tą stratę można było w jakiś sposób zminimalizować, prawda? Czyli powiedzmy zmniejszyć ją o połowę, a pozostałe już lata, proszę zobaczyć, mniej lub więcej, ale w miarę na plusie. Czyli to jest taki dobry czas, aby zastanowić się, czy to podejście preferowane na rynku, ono jest podejściem właściwym. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.